Jedną z nich jest Dzień Patrona. Patron szkoły to osoba, której życie i działalność służą pokoleniom. To autorytet reprezentujący treści i wartości bliskie dzieciom i młodzieży. Jak co roku dwudziestego trzeciego maja, w dniu urodzin Marii Konopnickiej, obchodzimy Dzień Patrona.
Z tej okazji serdecznie witamy wszystkich na uroczystej akademii. Jesteśmy szczęśliwi, że świętujemy również Dzień Rodziny i Dzień Dziecka. Mamy nadzieję, że ten dzień spędzimy w miłej atmosferze i z uśmiechem na twarzy wrócimy do naszych domów. Zapraszamy do obejrzenia programu artystycznego w wykonaniu dzieci z klas młodszych.
Z podwórka dochodzi okropny hałas. Kobieta, która niedawno wprowadziła się do kamienicy, chce wiedzieć, kto jest jego sprawcą.
A co tam za hałas?
To Franek tak wrzeszczy.
Cóż mu się stało?
A nic, tak z rozpusty.
A kto tam szybę wybił?
To Fr- a to Franek kamieniem cisnął.
A, a, ko, a kot czego tak miauczy?
Franek go poturbował.
Cóż to za urwis spod ciemnej gwiazdy, a to bić, a kija nie zdejmować z niego.
On się wszystkim daje we znaki.
O, konewka. Schowam ją, niech Fraszka szuka. Ha, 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 ha.
A gdzie ta konewka? Przecież, no przecież tu ją zostawiłam. Franek, ty na pewno wiesz, gdzie moja konewka.
Ja? Skąd mam wiedzieć?
Boś ją schował.
Ja ją schował? Widzieliście, jakiem ją chował?
W imię Ojca i Syna, a to ci konewka, a takim się naoglądała i nie było. Czy tuman jaki, czy co?
Ale tłuste psisko, to pewnie ten swędny pudel panny Gertrudy. Muchy mu łażą po nosie, nawet łapą nie ruszy. Zaraz cię dostanę i uszczypnę w ogon.
A to co, nie dosięgam? Kiedyś się dostanę, ty pundlu, i tak się uszytnę, że... O, kokisko! Tak samo tłusty jak pudel panny Gertrudy. Hmm, a jakby tak rzucić kokiskiem w pudla, by byłaby niezła zabawa.
Co to za wrzawa? Och, ten okropny kot maglarki. Znów napadł na mojego pudelka, już ja mu pokażę. A masz, a masz!
Proszę nie bić mego kota, proszę go zaraz puścić.
A to pani kot, dobrze, że wiem. Pieska mego w mieszkaniu moim napadł, może jest wściekłym.
Mój kotek szkaradny, jak pani tak może o moim filonku się wyrażać?
A czy się też pali na tobie, chłopcze, że tak drzesz ten przyodziewek? Cóż ciebie za łachmaniarz? Czy ty myślisz, że ojcu matce z nieba kapie? To ty nie wiesz, że ciężko, że każdy grosz trudny, że dobrze się trza napracować, nim się co kupi, dzierży się rozdarte rękawy.
Mamuchno złota, ja sam nie, tak się to rozdarło.
Nie wiesz? Ty nie wiesz? A kto po drzewach łaził, jak nie ty? Patrzcie ludzie, koszula taka jeszcze dobra, co z rękawami porobił. Aj, chłopaku, chłopaku, gdzie ty sumienie masz? A toś to nas ze wszystkim zmarnujesz.
Mamuchno złota, ja się już poprawię.
Poprawisz to się w Jezusie poprawisz. Z pieca na łeb. Co dzień obiecujesz, a zawsze to samo. Co też z tego chłopaka będzie?
Bieda wdowa z naszej kamienicy, już na tamtym świecie.
A co teraz będzie z tym sierotą Karolkiem?
To przecież samo z głodu zginie.
Ja sama czworo mam. U nas bieda aż piszczy.
Żeby tak większy, to bym wzięła, posłużyłby, zakołysałby mego Jaśka. Ale cóż, toż to i piastować trzeba.
Mamuchno złota, weźmy tego Karolka.
Co ci w głowie? Ja na ciebie, ty urwisie, nastarczyć nie mogę, a będę jeszcze obce brała?
Mamuchno złota, mamuchno jedyna, on taki mamy, to piszczy jak wróbelek.
Daj mi ty spokój z twoim Karolkiem, to się z tobą jednym mam biedy.
Mamo, słowo honoru mamie daję, że jak mama weźmie tego Karolka, to ja się poprawię. No już mama ma moje słowo, a jak się nie poprawię, to tąkie.
A wiesz, matka, że ja bym tego bąka, tę sierotę ze suteryny wziął.
Tatunciu złocisty, tatunciu serdeczny, jedyny.
A tobie co, chłopaku?
Moja kuma. Ten nasz chłopak to ten mój, ten chłopak to jakby mi go kto przemienił. Taki dobry.
Ej, nie dowiedzać, nie dowiedzać, niedługo do tego będzie.
Czas mija, a Franek taki posłuszny, taki cichy. Nikt już szyb po sieniach nie wybija, nikt nie dudni piętami po schodach. Konewkę gdzie postawię, tam stoi. Kot z pudlem nawet już się nie biją. Dzięki Bogu nawet koszulę przestał drzeć. Sprawię ci nową koszulę.
I nie ma much, no jeszcze mi te stare połatajcie, a te nowe to niech już by szły na Karolka, z mojej jednej dwie by miał.
Spójrz, matka, nasz Franek sam się czesze, myje, a te stare trzewiki, coś mu je dała, sobie porządnie na nogach wiąże. Złego słowa nikt od niego nie słyszy.
A czy się też Pan Jezus natknął z tą sierotą? Ten nasz chłopak to się we wszystkim odmienił. Taki akuratny się zrobił, że daleko takiego szukać.
Cóż tam nowego?
Ja bym tatusie prosił, żeby mnie na książkę uczyć kazał, to potem jak będę mądry, Karolka też uczyć mógł.
Zabłysły na to ojcu łzy w oku. Matka prędko twarz fartuchem otarła, a nazajutrz Franek uśpieszy swojego wychowańca, zasiadł nad elementarzem. Ciekawa rzecz, jak mu to też pójdzie.